6.5. Wyznacz liczbę m, dla której wektory u oraz v w podpunkcie a będą dla siebie równe. Ok, jeśli są równe, no to w takim razie mamy łatwo, bo to jest m kwadrat odjąć 1 i minus m ma nam się równać minus 1 i m. Czyli wychodzi nam, że m kwadrat odjąć 1 ma się równać minus 1 oraz minus m ma się równać m. No dobra, zobaczmy. M kwadrat równa się w takim razie 0, czyli m będzie się równać 0. No i automatycznie, jeśli minus m i minus m i m mają być sobie równe, no to w takim razie m będzie równe 0. Dobra. Poszło całkiem sympatycznie. Przykład B. Przeciwne. Czyli w takim razie mamy tak, m kwadrat minus 1 oraz minus m ma się równać minus minus 1 i m. Ten minus, który jest tutaj przed tym naszym nawiasem kwadratowym, musimy wbić do środka każdego. Czyli wychodzi nam teraz m kwadrat minus 1 ma się równać 1, było minus 1, ale był minus przed nawiasem, oraz minus m ma się równać minus m. Świetnie. M kwadrat wobec tego będzie się równać 2, czyli w takim razie m będzie się równał pierwiastek z 2, albo m będzie się równać minus pierwiastek z 2. I wtedy mamy dwie odpowiedzi tutaj. Dobrze. Przykład C. Wektory mają być równoległe. I teraz tak, zgodnie z teorią na równoległość wektorów, to wektor U będzie równoległy do wektora A wtedy, kiedy istnieje liczba rzeczywista, dla której zachodzi taka oto równość. Ok, czyli wobec tego my teraz mamy m kwadrat odjąć 1 i m równa się a razy minus 1 i m. Dobra, możemy to sobie w takim razie zapisać m kwadrat odjąć 1 i m u nas się równa minus 1a oraz am. Dobra. No i teraz standardowo w takim razie m kwadrat odjąć 1 równa się minus a oraz Tu był minus, zgubiłam go, oraz minus m równa się am. Dobrze. Powinniśmy to de facto zapisać, powinnam to zapisać tutaj jedno po drugim, bo stworzymy sobie teraz z tego układ równań. Dobra. To pomnóżmy sobie przez minus 1 i robi nam się minus m kwadrat dodać 1 równa się a. A tu metodą podstawiania zamiast a podstawimy sobie minus m kwadrat dodać 1. Czyli mamy minus m równa się minus m kwadrat dodać 1 razy m. Dobra. A równa się minus m kwadrat dodać 1 przypisujemy, tu liczymy minus m równa się minus m do potęgi trzeciej dodać m. Ok. No i teraz co? A przenieśmy sobie wszystko na jedną stronę, czyli tak, a równa się minus m kwadrat dodać 1 spoko, a tu będzie 0 równa się minus m do trzeciej dodać 2m. Z tego możemy zapisać sobie, że 0 równa się m w nawiasie będzie minus m dodać m kwadrat dodać 2. I w takim razie to m równa się 0. Tu wychodzi nam minus m kwadrat równa się minus 2, czyli m kwadrat równa się 2, czyli m równa się pierwiastek z 2 lub m równa się minus pierwiastek z 2. Czyli w takim razie mamy trzy odpowiedzi, m jest 0, m jest 2 i m jest minus pierwiastek z 2.